Medea była córką Ajetesa, króla Kolchidy i wnuczką boga słońca Heliosa. Znała magię, trucizny i rytuały, których bali się nawet bogowie. Gdy do Kolchidy przybył Jazon po złote runo, Medea zakochała się w nim i pomogła mu przejść próby, których sam nie mógłby pokonać. Zdradziła ojca, porzuciła ojczyznę i uciekła z Jazonem do Grecji. Została jego żoną i urodziła mu dzieci. Gdy jednak Jazon postanowił poślubić Glaukę, córkę króla Kreona, porzucił Medeę bez wahania. Medea nie prosiła o litość, zaplanowała zemstę. Najpierw zesłała śmierć na Glaukę i jej ojca Kreona, wysyłając zatruty dar ślubny, szatę i diadem, które po założeniu spaliły ciało Glauke i zabiły Kreona, gdy próbował ją ratować. Potem odebrała Jazonowi to, co miało być jego przyszłością. Zabiła ich wspólne dzieci. Gdy Jazon stracił wszystko, Medea odeszła, nie ponosząc kary. A skoro bogowie potrafili pozwolić na taką zemstę, to co spotkało Fedrę, gdy jej uczucie stało się zakazane? O tym w kolejnym filmie.